Siemaneczko ludziska, z tej strony Lan Iak i witam wszystkich widzów bardzo serdecznie na dzisiejszym odcinku.
Siemka, jestem tutaj też ja, Skorpion. Każdy z was nagrywa na swój kanał w tym samym momencie, więc będzie taki chaos, jak tego Kratos nie widział.
Co?
<laughs> No nie wiem, improwizuję, no mów dalej.
<laughs> Co? No dobra, to ja dzisiaj chcę wam opowiedzieć o konkursie, który odbędzie się dokładnie za 2 tygodnie, czyli 26 grudnia.
O 6 grudnia. I ten konkurs, ludzie, będzie tak. No Jezus Maria. <laughs> Każda subskrypcja zostawiona na moim kanale i na kanale Laniaka bierze udział. Więc żeby wziąć udział, musicie zostawić suba na moim kanale i na kanale Laniaka. Lanek, powiedz, o co, czy... Jezus Maria. Lanek, powiedz, co zwycięzca będzie mógł odebrać. Jaki będzie miał wybór.
Mogę powiedzieć, że zwycięzca wygrywa skin za 2000 fałdolcy, jeżeli będzie chciał, a jeżeli nie, no to jakiś tam tańszy, nie wiem, jakiś emotkę czy coś. A jeżeli nie chce skina, no to możemy podarować też karnet, który kosztuje 31 zł. I oczywiście, jak nie macie forta, to maksymalnie nagrody do 30 zł, czyli jakiś, nie wiem, paysafe card albo nie wiem, co tam jeszcze.
<clears throat> Tak. Więc zwycięzca będzie mógł po prostu wybrać swoją nagrodę. A jeśli nie będzie chciał żadnej nagrody, tak, jeśli nie będzie chciał żadnej nagrody, no to po prostu tak, a albo damy mu promo, a jeśli nie będzie chciał, to po prostu losujemy jeszcze raz i będzie kolejny zwycięzca.
Do 30 zł max. To jakieś promo można też, jak nie będzie chciał.
Mów dalej, Lanek, kiedy to się odbędzie tak dokładnie, jak, w którą godzinę, o to mi chodzi.
Pamiętajcie, że każdy sub bierze udział, no i w sumie łapka też. I piszcie też w komentarzach, pamiętajcie, żeby wpisać w komentarzach.
Tak, pod tym odcinkiem w komentarzach robicie coś takiego, piszecie: zostawiłem bądź zostawiłam subskrypcję na kanale Skorpion i Laniak, mój nick to i na przykład dlaczego chcielibyście dostać, wygrać albo dostać nagrodę. Każdy komentarz bierzemy pod uwagę i najlepszy komentarz też z losowania też po prostu ma szansę na wygranie.
No tak, właśnie tak. I chciałem wam powiedzieć, że odbędzie się za 2 tygodnie, 26 grudnia, w sobotę tak dokładnie. No i to będzie mniej więcej
Tak, o godzinie 17 może być, mniej więcej o 17.
15 lub 16 lub 17, to zależy. Ale wiem, że to będzie gdzieś tak.
Tak, ale
Gdzieś tak to będzie, ale na pewno będzie w sobotę 26 grudnia, a godzina to 15 lub 16 lub 17.
tak, tak.
I chcę wam powiedzieć jeszcze, że od 13 do 18 robię streama, a jeżeli się nie uda zrobić od 13, no to trochę później zrobię, ale myślę, że pojawi się od 13 do 18.
Tak, bo ogólnie Laniak będzie robił od godziny 13 lub 14 streamka, do nie wiem której godziny, zależy ile będzie chciał. I jak będzie robił tego streamka, to to będą normalne gierki, ja tam dołączę, pogramy chwilkę i na przykład jeśli wejdę o 15 do gry i tam pogramy sobie godzinkę, to o 16 albo 17 zrobimy coś takiego, że po prostu rozpoczniemy losowanie i między godziną 16 a 17 prosiłbym was, abyście wbili, ponieważ w tych godzinach będzie losowanie i jeśli na przykład ktoś wygra, a nie będzie go na live'ie, to po prostu nagramy jeszcze osobny odcinek taki minutowy, żeby powiedzieć, kto wygrał. No i po prostu zwycięzca będzie musiał się do nas zgłosić na naszych Instagramach. Instagramy. Mój link do mojego Instagrama jest na przykład w linku na banerze mojego kanału. Albo mogą napisać w komentarzach. Zależy, jak będą chcieli.
W komentarzach nie możemy na Instagramie. Nawet jak mamy znajomość, no to możecie nawet na Messenger napisać priv, jeżeli ktoś ma znaj, a jak nie, to nie musicie. Tak samo na Discord, bo no.
Tak, możecie też na Discord, mamy taką grupę.
Tylko pamiętajcie, to musi być osoba, która się zgłosi na YouTube, zostawi suba i łapkę w górę.
No i co, to by było...
A nie, że na Messengerze ktoś się zgłosi i napisze, że biorę udział.
Tak.
Więc musicie zostawić subka i odwiedzić kanał.
Tak, to będzie wszystko zweryfikowane. Tak, to osoba, która zostawiła...
Wszystko piszę na bieżąco. Tam o subach.
Osoba, która... Jezus Maria. Osoba, która zostawi suba i tak dalej, która zostanie wylosowana, to proszę się pod nią nie podszywać, bo to będzie sprawdzane. Osoba będzie musiała wysłać nam screeny swojego profilu, po prostu tego, co napisała, swojego kanału, o ile taki posiada, i ogólnie kontaktu, żebyśmy mogli przesłać nagrodę. No i to by było tyle. Trzymajcie się, polajkujcie, subskrybujcie, no i cześć.
A ja jeszcze jedno powiem.
Lamy.
Ostatnie zdanie. Ostatnie. Pamiętajcie, 26 grudnia będzie albo o 15, 16 lub 17.
O godzinie 17 lub o 16.
Tak powiedziałeś, 15, 16, 17, tak mniej więcej.
Tak.
I jeszcze jedno zdanie, że konkursy będą na przykład co 3 miesiące, co 4, to zależy od tego, ile będziemy mieli kasy i w ogóle.
Tak. Albo co rok.
Albo co rok, bo to zależy wszystkiego.
Tak, konkursy.
Od kasy, od tyle, ile będziemy mieć fałdolcy i tak dalej.
Tak.
No, wszystko zależy od tego, ile zarobimy, tak szczerze. No nie będą zbyt często, no bo nie da się zbyt często robić, no nie wiadomo, nie będziemy fundować za dużo.
No konkursy typu takie, konkursy typu takie na Widolce albo karnet bojowy może pojawią się co rok, ale takie mniejsze konkursy typu emotkę lub coś w tym stylu będą częściej, na przykład co 3 miesiące, a takie konkursy odnośnie karnetu bojowego albo jakieś gry, nie wiem, czy będziemy takie robić, możemy zrobić, że na premierę jakiejś nowej gry rozdajemy taką grę, ale jeszcze się nad tym zastanowimy.
Po prostu takie konkursy, takie większe, co więcej nas będą kosztować w portfel, będą po prostu co rok albo co rok i pół. I to by było na tyle z tego odcinka. Trzymajcie się, polajkujcie, subskrybujcie. No i cześć, Lanek.
Ja myślę jeszcze jedno, że myślę, że kiedyś będzie jakiś taki giveaway na grę.
Cześć widzowie.
Myślę, że będzie, ale nie jesteśmy pewni, bo to wszystko, mówię, zależy od pieniędzy, ile będziemy mieli i ile uda nam się. O ile uda nam się, bo nic nigdy nie wiadomo.
Tak.
No i myślę, że to dzisiaj na tyle, więc żegnam się z wami, widzowie. Więc pa.
Cześć ludzie, papa.
I żegnam się z widzami Skorpiona.
Do zobaczenia w następnym odcinku. Cześć. Też cześć widzowie Laniaka i cześć moi widzowie. Cześć, papa.
Więc żegnam.